Witamy w nowym odcinku, w którym szukamy Leksia. Odcinek, w którym zgapiliśmy 1 do 1. Poprosimy dziewczyny, które by nie poszły z nim na randkę, żeby poszły z nim na randkę.
Może mi się przedstawisz jeszcze raz?
Martyna, mam 19 lat.
Przepraszam. Przepraszam. Kontynuuj.
Smacznego. Lubię sobie czasem coś pougotować.
Poprosimy Leksia, żeby opuścił pomieszczenie.
Na co dzień studiuję inżynierię zarządzania na Politechnice Warszawskiej. A ty?
Ja nie. Nu ska vi prata lite svenska. Przybieżeli do Betlejem pasterze. Wychodzę, bo ty... Nie, jednak. Na początku chciałem ci powiedzieć, że bardzo mi się podobają twoje kiełbaski.
Dziękuję.
Powiedz mi coś o sobie.
Jarmuż, brokuły.
Leksiu już wykorzystał dziewczyny. Zobaczmy, co dziewczyny, których nie wykorzystał, mają do powiedzenia.
Muszę przyznać oryginalnie.
Leksiu jest naprawdę chłopakiem.